Dobry, panie wójcie, dobry wieczór.
Witam serdecznie.
Panie doktorze, coś dla pana.
Dzięki bardzo. Dzięki.
Dziękujemy.
Czekaliśmy na to. Mamy to.
Dobranoc, powodzenia.
Lecimy dalej. Dziękujemy. Drodzy Państwo, to jest właśnie maseczka dla Polski. Maseczka, którą dostaniecie w ramach akcji maseczkadlapolski.pl za darmo. Maseczka wielokrotnego użytku, którą możecie wygotować, odkazić i użyć ponownie. Myjmy ręce, zostańmy w domu i używajmy maseczki dla Polski.
Znakomita inicjatywa. Okazuje się, że Polak potrafi i zostało wymyślone coś wspaniałego, z czego będą korzystali mieszkańcy Mławy, obywatele naszej pięknej, kochanej ojczyzny. Jestem pod wielkim wrażeniem tych osób, które to zainicjowały. Wielki szacunek mam dla tych osób. No i to wielkie szczęście, że spotkało to jako pierwszych mieszkańców Mławę.
Zaangażowałem się w akcję przede wszystkim dlatego, że potrzebujemy maseczek i wykupujemy je szpitalom. Szpitale potrzebują maseczek jednorazowych. My tutaj mamy wielorazową maseczkę, którą możemy używać w domu, odkażać, wygotować i użyć ponownie. A tamte maseczki powinny trafić do tych, którzy o nas walczą. My powinniśmy wszyscy siedzieć w domu, myć ręce, wychodzić tylko z domu, jeżeli naprawdę, naprawdę musimy.
Tak trzeba było, po prostu. To wszystko się zaczęło od rozmowy dwóch ludzi i od koncepcji, a może zrobimy. No to kogo zapraszamy? Zaprosiliśmy lekarza, dziennikarza, różnych ludzi, różnych specjalności, żeby mogli po prostu stworzyć coś szybko, ale coś, co będzie bardzo potrzebne.